Witam wszystkich zapaleńców ogrodowych. Każdy robi tak, jak mu w duszy gra, a mi zagrało, zagrało 17, kiedy to postanowiłam takim bardzo prostym sposobem, w cudzysłowie mówiąc, programem nawożenia, podratować moje sadzonki arbuzów i melonów. Kto nie oglądał filmu sprzed kilku dni, to zapraszam. 17 opublikowałam, potem drugą część 19, a teraz nadszedł czas, by trzeci nawóz zaserwować. Z takich bardzo dostępnych preparatów, które każdy ma w zasięgu ręki. Ale zanim powiem dalej, zobaczcie, tak zawiązuje się kalarepa odmiana blankyt. Największa kalarepka, jaką mam w tej chwili. Ale dobra, zmierzam najpierw po gnojówkę z pokrzywy, którą nastawiłam już tam jakiś czas temu. W pierwszym filmiku był zastosowany wyciąg z czosnku i cebuli. W drugim filmiku drożdże z cukrem, a w trzecim pokrzywa. I jeszcze dwa takie cykle zrobię, aż zakończę mniej więcej 5 lipca, mniej więcej. Chodzi o to, żeby pobudzić te moje sadzonki do wzrostu. Sadzonki niewielkiego wzrostu, ale one już ruszyły. Bo nie wiem, czy to dzięki tym moim eksperymentalnym nawożeniom, czy po prostu z rozpędu. Bo ogólnie noce chłodne, 8 stopni, w dzień 21, 23, wiatry, temperatury takie, wiecie, niekorzystne jak dla arbuziaków. Ale teraz potrzebuję odmierzyć sobie tutaj połowę pojemnika, bo gnojówkę z pokrzywy 1 do 10 mam stosować. Gnojóweczka już tak 2 tygodnie ma. Około lub 2. No dobra, damy ciut więcej. Ależ zapach! Ola Boga. <laughs> Dobra.
Same aromaty. Mam już wodę przygotowaną w pojemniku. No i teraz zejdzie się dosyć długo, by podlać te mniej więcej 200 sadzonek. Ale no, czego się nie robi dla tych swoich skarbów, no nie? Zacznę tym razem od tego stanowiska numer 2. Poczekajcie, ale pokażę jeszcze, wiecie co? Tykwę. Jak skubana się rozpędziła. Mało tego, 3 sztuki w jednym dołku rosną. Ja sadziłam na pewno jedną, dwie. Trzecia musiała wykiełkować później. Jak dostała gruntu. Tykwa, gruba butla. Patrzcie, ta jedna już jaka jest piękniutka. A jest tu kilka odmian, plus fasolniki. Cała ta siatka będzie zarośnięta, porośnięta. Tu kukurydza na popcorn, kanny, papryki, bakłażany, tam linia dali. Ale. Jeszcze rzućmy okiem na tą przepiękną begonię boliwijską, która nazywa się Night Fever Papaya i jukę karolińską. Piękna, piękna sztuka. Obok druga. Ależ zalatuje ta moja gnojówka. W tym roku pierwszy raz tak dużo i regularnie nawożę. Na razie, tak jak widać, tymi naturalnymi. Ale też AgroLife Power wkroczył już na innym stanowisku do gry. Więc różne nawożenie, zobaczymy jaki efekt. Najważniejsze jest to, żeby podlewać, podlewać i podlewać. Nie po liściach. Chyba że oprysk zastosujemy jakiś dolistny. Tak jak ja na stanowisku numer 3 i 4 AgroLife Power. A teraz kijaszek zamieszamy i do dzieła. Konewka moja ulubiona jest ta czarna z takim szerokim otworem. Mam też taką z niewielkim otworem, ale ten otwór będziemy wypalali, powiększali. Niedobrze nabierać jest z takim niewielkim otworkiem koneweczką. Jeszcze tak szybciutko pokażę ten opracowany przez sztuczną inteligencję harmonogram podlewania. Z tym, że na daty nie patrzmy, bo ja i kolejność, ponieważ zalecane jest najpierw zacząć z czosnku i cebuli, potem drożdże, to już było, i teraz czas na gnojówkę. I potem lecimy jeszcze raz i jeszcze raz. Więc zobaczymy, co to tak z tego wyniknie.
A później przyjdzie czas na coś, co zawiera więcej potasu i fosforu, gdy pojawią się pierwsze kwiatki. No i zaczyna się dobra pora, by zacząć zbierać nasiona. Ja wyznaczyłam sobie, że z najbardziej okazałych kwiatów będę zbierała. Tu mam nagietek. On był, słuchajcie, tak bardzo, jakby to powiedzieć, kaktusowy, spiczasty. I właśnie z tego kwiatka przekwitającego chcę zebrać nasionka. To samo rzecz się ma z tą odmianą nagietka. Też jest tu taki piękny, ufryzowany. On już przekwita. Też z niego zbiorę i opiszę sobie jedynka, dwójka. Słoneczniki zaczynają kwitnąć też. Tu jest pierwszy ze słoneczników ozdobnych. Nieduży kwiatuś. Bardzo ładne połączenie to nagietki i ogórecznik lekarski. I pierwszy onentek, czyli kosmos, czyli warszawianka, rozwija swój kwiat. Jutro już rozkwitnie. Nie wiem, jaka to będzie warszawianka, bo miałam kilka odmian. A teraz już lecę nawozić. Biorę tylko maleńką poprawkę, ponieważ nie będę 100 ml lała, tylko więcej, ponieważ nie podlewałam, bo nie miałam już siły. Zobaczcie, jakie tu są zabudowane liście. Dlatego taka mała poprawka. Zresztą to nikt nie musi się trzymać tak bardzo szczegółowo. Proszę. Różna jest wielkość. No. Okej, dobrze, to ja działam. Moment, moment. Cynie, pelargonie wysiewane też wzrost podjęły. Tu pięknie wygląda sadzonka silnie. Ikar okrągły, bo jest jeszcze podłużny. No bardzo ładnie. Widać, że są silne, krępe. Naprawdę takie.
Dosyć zwarte, nawet te małe. Tu już im wychodzi z kącików liści też nowe życie. German o żółtym miąższu. Kanny również dostają i dalie również dostają te specyfiki. Może nie tak regularnie, to znaczy niedokładnie, ale przelecę konewką z sitkiem. O, może tak powiem. To jest słabiutka, ciemnolistny. Tu już ładnie wygląda. Erofej to nowość. No. Monen Stars Yellow. Denerwuje mnie bardzo i to często wybieram, więc kręgosłup boli, czasu tak nie ma człowiek. Te liście z drzew w tych dołeczkach. Nie chcę, żeby tu jakieś się choroby. Najmniejsze, to znaczy zbyt szybko przyszły, żeby choroby, żeby nie przyszły. Tu pod ogrodzeniem są takie maluchy. Primagold. No ale tu idą, rosną korzenie bukszpanów, które miały u sąsiada ćmę bukszpanową. Nie mają zieleni w ogóle. Korzenie usuwałam, ale było nie było. Mimo nawiezienia w dołkach, no to widać, że słabo rosną przy ogrodzeniu. Tu dwa zostały posadzone i identyczne tempo wzrostu mają obie sadzonki. Pomidorkom za to jest nieźle. Kanna Stuttgart już ma dwa liściory i ze środka wychyla się trzeci. Myślę, że w tym miejscu rosnąc nie będzie miała przypalonych liści, bo ona nie lubi słońca pełnego. I na to stanowisko poszły 4 konewki po 5 litrów, czyli 20 litrów na 39 otworów. Teraz stanowisko z melonami, które też podjęły wzrost. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to ogromnie. A jak dalej będzie? Czas pokaże. Ogólnie gnojówką z pokrzywy drugi raz nawożę. Pierwsze nawożenie było 11 czerwca. Dziś jest który? 21, tak. Czyli 10 dni temu było gnojówką z pokrzyw nawożone. Nim przystąpiłam do tego programu rozpisanego przez sztuczną inteligencję.
A tą biedronkę azjatycką, której mam różną fazę rozwoju, zbieramy również ręcznie. Spójrzcie, one się wgryzają w śliweczki. I pokażę coś. Momencik. Zobaczcie, co robią z owocem. O, widać? Potem z tej śliwki wyłazi taki śluz ciągnący. Nie wiem, czy tam jajeczek nie składają we wnętrzu. Niebywały szkodnik. Wkłuwają się wręcz w owoce. O, i tu macie na przykład taki okaz. Obok jest niteczka przezroczysta. Wyciek ze śliwki. O, tu będzie widać wyraźniej. Zobaczcie. Tu właśnie biedronka azjatycka była. Czyli śliwki będą prawdopodobnie robaczywe. Ponieważ zbieramy je ręcznie z pomidorów, z liści, z melonów, to też szkód nie widzę, bo na bieżąco się monitoruje już raz jedno z nas, raz drugie. Ale trzeba walczyć, bo zniszczy wszystko. A jeszcze pokażę ciekawostkę. Mam tu odmianę melona Casca de Carvalho. On ma bardzo duże liście. Porównując inne odmiany, będzie bardzo upstrzony. Tu mam odmianę Titowka. To już listki są mniejsze. Czyli tam jest ten z wielkimi liśćmi, a tu jest na przykład melon odmiana Alisha INX 1077. Różna siła wzrostu, zależnie od odmiany. INX 1086. Diana INX 1097. No dobrze, działam, idę dalej. A tak pięknie kwitnie perukowiec podolski. Pięknie, pięknie, tylko wiecie, co dzieje się z tymi perukami później? A otóż one, niesione wiatrem, potrafią daleko, daleko pofrunąć. Nawet na stanowisko numer 1, czyli tam, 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 tam i jeszcze tam.
Za ten budyneczek. Taka odległość. I człowieku później wybieraj to. No bo po co mają psuć się pomiędzy sadzonkami, usychać? Trzeba czyścić. A fruwa to ho, ho, ale śliczne. Piękne są. Tak zanurzyć się można w nich, utonąć. Perukowiec podolski. Liście również są piękne, bo nie takie pospolite zielone. Im więcej jest perukowiec podlewany, tym więcej zawiązuje peruk. My nie podlewamy go. I też widzę, że jedna część tego drzewa jest obficie obsypana peruczkami, natomiast w tej drugiej jest ich mniej. Widać, prawda? Puszcza dużo również odnóg. Ale jest tu jeszcze jedna roślinka, która właśnie teraz rozkwitła dziś. Malwa, samosiejka. Pierwszy rozwinięty kwiatuś. Tu będą kolejne. I tak się nam nasiewa. Dobrze, że nie tu, gdzie wjeżdżamy, tylko z boku.